Malaria, szkorbut, jad węża. Cytrynom od dawna przypisywano uzdrawiające moce. Ale i dziś są miejsca, w których ów owoc to zdrowa dawka cudownie słodkiego życia.
Nawet Robert Makłowicz może się skwasić.
Ale ty ciesz się Dolce Vita. Otwórz konto w Credit Agricole, zyskaj nawet siedemset siedemdziesiąt siedem złotych słodkiej premii i darmową naprawę telefonu. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Heviran Comfort Max
Bum!
to maksymalna dawka leku bez recepty. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
To nasza najlepsza technologia wybielająca zęby. Colgate Max White Ultra. W odróżnieniu od zwykłych past posiada przełomową formułę, która usuwa głębokie przebarwienia, wybielając zęby już w trzy dni. By zawsze, gdy się uśmiechasz, czuć się doskonale. Colgate Max White Ultra.
Teraz w Agacie promocja! Do dwudziestu pięciu rat zero procent albo tysiące produktów aż do trzydziestu procent taniej. Na przykład łóżka tapicerowane do trzydziestu procent taniej i setki dywanów trzydzieści procent taniej i setki lamp też trzydzieści procent taniej.
Młody Bóg, takiemu do pełni szczęścia tylko czasu brakuje. Ale on myśli, że na wszystko znajdzie czas na emeryturze. Tyle, że na takie życie emerytury starczy mu tylko do dziesiątego. To może pomyśli o Pru i emeryturze bez obaw?
W Lorenz wierzymy, że wiele jest w naszych rękach. Dlatego zawsze szukamy pomysłów na strasznie fajne wieczory w towarzystwie duszków bez dodatków wzmacniaczy smaku. Monster Munch. Poczuj ducha zabawy. Lorenz w naszych rękach. Bourjois prezentuje nawilżającą esencję Healthy Mix. Dodaj skórze zdrowego blasku dzięki esencji z perełkami pigmentu wyrównującej koloryt skóry. Top wybór testerek. Nawilżająca esencja Bourjois Healthy Mix.
To nie jest zwykła nowość. To nowość Lego, która sprawi, że twoje dziecko będzie w siódmym niebie! Tylko nowość? To super nowość!
Jak chce się ruszać? Żeby złapać oddech. Czy żeby trzymać formę? Mój hit na teraz to funkcjonalna kolekcja Bekin. Modelujące leginsy i damskie topy już od trzydziestu złotych. Mata jedynie dwadzieścia pięć złotych i męska odzież sportowa od niewiarygodnych dwudziestu złotych. Kolekcja Bekin dostępna tylko w Pepco. Ruch? Tak jak chcę. Pepco. Pokochaj niskie ceny.
Vivus zmienia się w Vivigo. A dlaczego? Żebym miał go zawsze przy sobie. Aha.
O. Klikam i mam co chcę. Vi, vi, go. Vi, vi, go. Vi, vi, go. Vivigo to szybkie pieniądze, gdy ich potrzebujesz.
Docent Tadeusz pomaga. <laughs> Zanotowane. I ta dziewczyna pomaga. I ci dwaj pomagają. Razy dwa. I Baśka też. A pani Anita, wiadomo. Teraz nasza kolej.
I ty pomagasz Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, pijąc kawę z Orlenu. Każda kawa wyjdzie na dobre, kiedy Orlen i WOŚP grają razem.
Pizza Giuseppe sama się nie zje. Ci, którzy ją kochają, odwiedzą cię pod byle pretekstem.
Miałeś być po dwudziestej. No to ja poczekam. W środku.
Chrupiąca, puszysta, z dodatkami aż po brzegi. Giuseppe, pizza, która wciąga.
Gdy zima w pełni.
Podpowiadamy, jak dobrze się bawić i zadbać o zdrowie nóg.
Co słychać u gwiazd?
Planujemy fajny wypad narciarski.
Jestem rozpędzony zawodowo.
Mamy dużo dobrych informacji.
Powiedz tylko słowo.
Puszka.
Jak zadbać o plecy?
Ćwiczenia stabilizacyjne.
Przyjaźń kobiet jest jak odnawialne źródło energii. Ma moc.
To jest jak układanie puzli.
Co słychać? Od poniedziałku do piątku o osiemnastej czterdzieści w T V N Style. Wyruszyły w stronę słońca.
Tutaj każdy dzień zaczynam na plaży. Są wizytówką Tajlandii. I będziemy surfować. Mua. Buonissimo. Taki włoski prawdziwy klimat.
Znalazły to, czego szukały.
Wolność, niezależność, wiatr we włosach. Witajcie na Bali. Teraz jesteśmy w moim miejscu na ziemi. To jest tak naprawdę koreańskie Beverly Hills.
Jestem z Polski. W piątek o dwudziestej drugiej w T V N Style.
A to ci niespodzianka.
Witamy w Nowym Jorku.
A zobaczcie, co się tutaj dzieje.
Mister Chris Bieluć prezentuje.
Okno, luka. Szatensy montowane są w tym miejscu.
Styl nowojorski.
Taki styl nowojorsko-hamptonowski. Jest okej? Trzy, dwa, jeden. Nowocześnie i zupełnie inaczej niż mają wszyscy.
Nowy sezon. Zgłoś remont. W sobotę o siedemnastej piętnaście w T V N Style. Radość z odkrywania nowych miejsc jest bezcenna.
Hongkong!
Ile wypłacimy?
Milion?
Milion.
Jadąc z biurem podróży raczej nie mielibyśmy okazji, żeby zobaczyć, jak wygląda lokalne wesele.
To jest tak zwany monster building.
Niezapomniana podróż nie musi wiele kosztować.
Poczułam Azję.
Mamy niesamowite szczęście.
Wycieczka udana.
Zdecydowanie.
Pojedynek na podróży w niedzielę o szesnastej trzydzieści w T V N Style.
To piękny sezon dla polskiego snowboardu. Ale rywale nie śpią. Oglądaj Puchar Świata w snowboardzie. Na żywo w Eurosporcie, a każdy wyścig na platformie Max.
Nadmiernie wypadające włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotewal Max, który zawiera debiotynę tworzącą podstawowy budulec włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wybierz Doppelherz Collagen Beauty. Sekret piękna skóry, włosów i paznokci. Wymagasz więcej? Dołącz booster. Doppelherz Collagen Beauty. Odkryj I niech dzieje się kosmos.
Cześć!
Collagen Beauty i Ceramid Beauty od Doppelherz.
Dziś pokażę wam, jak szybko pozbywać się kataru. Potrzebny będzie ksylożel. Zobaczcie, gdy niektóre leki na katar spływają po podaniu, ksylożel jako jedyny ma formę żelu. Dzięki czemu nie wycieka z nosa, nie spływa do gardła i odtyka nos na długo.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ksylożel. Moc działania bez wyciekania.
Serialowy, wyjazdowy, a nawet kosmiczny ból gardła. Każdy ból gardła to neoanginowy ból gardła, bo neoangin działa na różne jego przyczyny. Tabletki to szybka ulga. Działają przeciwwirusowo i przeciwbakteryjnie. Wypróbuj cytrynowość. Benzydaminę Neoangin smak cytrynowy na ostry ból gardła. Neoangin. I możesz działać bez bólu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mój bank daje mi to, czego potrzebuję. I to jest Velo. Pakiet medyczny z dostępem do lekarzy specjalistów i badaniami diagnostycznymi. To jeszcze bardziej Velo. A im częściej bankuję, tym więcej zyskuję dzięki Velo korzyściom. Mój bank to docenia. I to jest już totalnie Velo. I wreszcie nie muszę pamiętać o opłatach. Z usługą moje rachunki płacą się same. Dla mnie to jest tak super, że aż Velo. Wybierz świat bardziej Velo.
Mamo, długo jeszcze?
Odwiedź ikony motoryzacji na P G E Narodowym. Zobacz wystawę stu aut o wartości stu milionów złotych. Przeżyj przygodę całą rodziną. Kup bilet na ikony motoryzacji kropka com.
Sos, gdy nie chcą jeść warzyw, ty sprawisz, że chcą. Sos, sos.
Więcej warzyw jedzie na talerz, ja pysznie przemycisz. Yeah.
Sos, sos.
Więcej warzyw, uśmiech na twarzy, tak teraz warzywa się je.
Każdy słoik Sosułowicz jest wypełniony warzywami aż po brzegi. Tak się warzywa je.
Pizza Giuseppe sama się nie zje. Ci, którzy ją kochają, odwiedzą cię pod byle pretekstem.
Przesyłka do małżonki i do rąk własnych.
Chrupiąca, puszysta z dodatkami aż po brzegi. Giuseppe, pizza, która wciąga.